Cześć, witajcie. Ja jestem Chudy i ponownie się spotykamy przed Ultimate Team na drugim komputerze, ponieważ właśnie i ponownie ze złą wiadomością. Na tamtym komputerze już wszystko było ok, już miałem nagrywać, ale już miałem FIFA zainstalowaną i wszystkie programy. Gdy po prostu już sobie konfigurowałem sterowanie do FIFA trzynaście, y, aby móc robić triki, czyli prawą gałkę analogową sobie y, ustawiałem. I w tym momencie właśnie wyskoczył mi błąd, komputer się wyłączył i już się włączyć nie chce. Spróbuję to rozwiązać tak, żeby nie tracić wszystkich... Co się stało? Aha. Tak, żeby nie tracić wszystkich plików czy czegoś. E, chciałbym wszystko odzyskać, nie? Ale czy to się uda? Zobaczymy. Może ponownie będzie potrzebny format. Zobaczymy. Więc tyle z mojej strony, jak, jak coś, to jeszcze wam dam jakieś info. Teraz w ogóle jestem zły na ten komputer i w ogóle nie wiem, czy sobie nowego nie kupię zaraz. Ale dobra, do zobaczenia wkrótce. Postaram się to naprawić jak najszybciej, nie będę tutaj żadnych przerw sobie robił, nie będę się lenił ani nic. Więc pozdrawiam. Cześć.